Siew kukurydzy bezorkowo. Po, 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 po kukurydzy. Kurzy się niemiłosiernie, sucho, ale ziemia jest pod spodem w miarę wilgotna, więc to jest tylko powierzchowna pył. Mam, mam taką nadzieję przynajmniej. Wszystko się okaże. Siewnik ten co zawsze. Wszystko jak zawsze. Kurzy się. Trochę pod słońce. Tak to wygląda pole do, doprawione. Tam mieliście film poprzednio. Nie wiem czemu tu jest ten skrzyp. Może z P H wyregulowane i tak dalej. Z ponad sześć. A i tak jest skrzyp. Badania, badania były robione gleby i P H jest dobre. Proszę, takie kukurydza, kukurydza była orkanowana, ale wiadomo, to dookoła przywiozły do niej, to nie zostało zaorkanowane. Co? Tak to wygląda. O. I siew. Jak to wygląda w gospodarstwie? No. W siewnik poszedł fosforan amonu, przedsiewnie mocznik. Przedsiewnie mocznik. Sucho, jest, jest chyba, chyba dziewiątego maja. Taki siew w terminie optymalnym jak dla mnie. Już część yy, powschodziła kukurydzy na innych polach. Mają tam po dwa liście zazwyczaj. No to są nawet trzy. Jak widzicie, o, trochę grzebną znacznikiem i to się pokazuje wilgotna ziemia. Tu jest sucha, z wierzchu pył. Aż aż przelatuje pomiędzy palcami, o. A tu jest głęboka ziemia. Po prostu. Się głęboka ziemia, a yy, mokra ziemia. Już tam głupoty wiadomo. Mokra ziemia. No. Siewnik czterorzędowy. Standardowy. Tu trochę, trochę jest tych resztek pożniwnych, ale mało jak dla mnie tych resztek pożniwnych jest. Mało resztek pożniwnych. No. Skrzypu trochę jest, ale dlaczego ten skrzyp jest, to nie wiem. Może ktoś, ktoś z was mi, mi podpowie, czemu tu jest skrzyp. Skrzyp. To jest skrzyp. Ewidentnie skrzyp.
Hmm. Czy teraz to zrobimy bezorkowo na dwadzieścia, na dwadzieścia centymetrów sześćdziesiątką, to może coś z tego będzie. Taki eksperyment, czy się w ogóle ta bezorka uda. No pole sporawe, ha, że tak powiem. Ale zobaczymy. Zobaczymy. Tak się chodzi, jest bardzo miętko. Zobaczcie, jakie robię ślady, jak idę. Sobie nie. O, ręka wchodzi. W sumie to takie są chwasty. O. Dobrze ukorzenione. Jeszcze z jesieni. No niech schnie w pizdu. Chyba taki szybki vlog z siewu tej kukurydzy. Reszta kawałków jest siana normalnie orkowo. Może, może też coś tam nagram. Tutaj bez tej orkowej uprawy. Tam jest takie same nawożenie jak tutaj, więc tutaj nic się nie zmienia. Wszystko jest takie samo, że tą chyba wam przybliżę. Się kurzy. O. To ja prawie jakby coś się paliło, taki dym. Się ten kurz robi za, za, za dym. No. Więc lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Chyba że dalsza, chyba że dalsza, dalsza część to proszę jej wysłuchać po prostu.